Las Buczyna w Zbylitowskiej Górze koło Tarnowa. Miejsce wyjątkowe w skali światowej. Dlaczego? Odpowiedź w dzisiejszym odcinku programu Czy wiesz, że?
Miejsc tego typu jest tylko i wyłącznie dwa. Drugim tego miejscem jest, tego typu miejscem jest Babi Jar pod Kijowem. Tutaj w okresie okupacji w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku rozstrzelano, wymordowano około osiem tysięcy Żydów. Żydzi zostali rozstrzelani, wymordowani tutaj i zostali pogrzebani w tym miejscu. Wydaje się to naturalne, ale Holokaust, czyli to zorganizowane, zorganizowana zbrodnia, zorganizowany mord narodu żydowskiego przebiegał w sposób planowy i w sposób absolutnie inny, absolutnie odmienny. Te jedenaście milionów Żydów zamieszkujących tereny okupowane przez Niemców miało zostać wymordowanych i zostało wymordowanych w ten sposób, że Żydów najpierw zamykano w gettach, następnie stamtąd organizowano transporty do obozów zagłady, gdzie Żydzi byli gazowani, mordowani w komorach gazowych, a następnie byli paleni w krematoriach. I w ten oto zorganizowany sposób Niemcy wymordowali kilka milionów Żydów. A więc takie rozstrzeliwania kilkuset, kilkudziesięciu czy nawet tysięcy Żydów, jak to miało miejsce w tym przypadku, było rzadkością. Takich miejsc jest niewiele w Europie i tym samym na świecie. Dokładnie tak jak powiedziałem na początku, w Europie są takie dwa miejsca. Babi Jar pod Kijowem na Ukrainie. Tam zostało wymordowanych od trzydziestu do czterdziestu, do czterdziestu tysięcy Żydów, głównie Żydów kijowskich.
Mhm. Czy wiadomo, dlaczego akurat wybrano to miejsce? Czy to jest, był jakiś przypadek?
Nie, to nie był przypadek. Proszę zwrócić uwagę na ten teren. No w tej chwili akurat mamy zimę, z drzew opadły liście, ale ten teren jest dość specyficzny. Mamy tutaj taką małą dolinkę, zagłębienie terenu, dookoła rosną drzewa, dookoła są lekkie wzniesienia. To wszystko powoduje, że tych ludzi można było łatwo tutaj przywieźć.
Tutaj wykopać doły, pilnować, mordować. Ucieczka stąd była bardzo mało prawdopodobna, wręcz niemożliwa. Żydzi nie tylko zginęli tutaj, Żydzi, nie tylko zginęło te osiem tysięcy Żydów z getta tarnowskiego, ale zginęło tutaj, oblicza się, że około tysiąca Polaków, tysiąc więźniów tarnowskiego gestapo. Tutaj ich rozstrzelano, a więc nie tylko rozstrzeliwano Żydów, również wykorzystywano do rozstrzeliwania innych. Natomiast dlaczego to zrobiono? E, najprawdopodobniej ze względów logistycznych. Po prostu w trakcie likwidacji, tej pierwszej likwidacji getta tarnowskiego, która rozpoczęła się jedenastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, po kilku dniach mordów, gdzie Żydów gromadzono na tarnowskim rynku, tam ich torturowano, bito, rozstrzeliwano. Młodsze dzieci nawet mordowano w ten sposób, że rozbijano ich główki o bruk, rozbijano o ściany domów. Świadkowie wspominają, wspominali, że tam wymordowano przynajmniej tysiąc ludzi na, tar- na tarnowskim rynku, że było tak wiele wymordowanych, że aż płynęła wielkimi schodami struga krwi. I tarnowianie to pamiętają. Tak zapamiętali ten okres czasu. Po kilku dniach takich rozstrzeliwań i wywózek okazało się, że te doły wcześniej przygotowane właśnie na cmentarzu żydowskim, na tak zwanym Kirkucie, one są już pełne. Też regularnie wysyłane transporty, no domyślam się, że to wszystko przestało działać w sposób zorganizowany. Prawdopodobnie dlatego, oczywiście to są tylko moje hipotezy, moje domysły. Myślę, że jest to zasadne, dlatego też siedem osiem tysięcy mieszkańców tarnowskiego getta byli to głównie, podkreślam, były to dzieci, byli to ludzie niepełnosprawni, były to osoby starsze, a więc ci, którzy nie posiadali z racji wieku bądź swojej niepełnosprawności, choroby, nie posiadali tak zwanych kart pracy, a więc nie nadawali się, mówiąc kolokwialnie, do pracy, do wykorzystania przez maszynę, zbrodniczą maszynę niemieckiej gospodarki i zostali dlatego przeznaczeni do likwidacji, do y, po prostu zamordowania. Zostali przywiezieni tutaj i tutaj ten proceder kontynuowano. Przywożeni byli ciężarówkami. Tutaj wcześniej polscy robotnicy Przymusowi z tak zwanych baudienstów, czyli batalionów budowlanych, zostali zmuszeni do wykopania dołów. Te doły, no, widzimy, gdzie one były kopane. One były wykopywane w tych miejscach, które zostały upamiętnione i ogrodzone tymi ramkami. Po prostu poszczególne osoby były prowadzone przez organizatorów tych rozstrzeliwań, przez es es-manów, przez Niemców i rozstrzeliwani nad samymi dołami. Prawdopodobnie wykonywano to w ten sposób, że do pojedynczo, bo nawet miałem okazję rozmawiać kilka lat temu ze świadkiem tych rozstrzeliwań, z Polakiem, z panem Sumarą, który był właśnie jednym z tych robotników przymusowych, który wykopywał te doły, a później widział rozstrzelanie. Więc z jego relacji wynika, że po prostu Żydzi byli prowadzeni i pojedynczo rozstrzeliwani byli nad właśnie tymi dołami śmierci.
Mhm, czyli pozostałe osoby widziały, jak są e, poszczególne osoby mordowane.
Tak, oczywiście każdy z nich niestety czekał po prostu w kolejce do rozstrzelania.
Mhm. Miejsce to chyba nie jest zapomniane. Wiadomo, nie w tym może okresie pandemicznym, ale bardzo często przyjeżdżają tu pielgrzymki.
Jest to zorganizowana działalność prowadzona przez państwo z Izra- Izrael, mianowicie młodzież izraelska. Jak wiemy, do armii, do wojska izraelskiego powoływani są mężczyźni i kobiety i oni właśnie przywożeni są na takie wycieczki organizowane bodajże przez izraelskie Ministerstwo Oświaty. Te wycieczki są organizowane, dofinansowa-, dofinansowywane i właśnie przed rozpoczęciem służby wojskowej młodzież przywożona jest tutaj, z tym, że takim centralnym punktem odwiedzin w Buczynie jest ta mogiła. To jest tak zwana mogiła dziecięca. W tym miejscu zostało rozstrzelanych około osiemset żydowskich dzieci z tarnowskiego sierocińca. Przeraża oczywiście ilość, osiemset dzieci, ale przeraża też metoda, sposób, w jaki te dzieci zostały rozstrzelane. Mianowicie te młodsze dzieci ponownie jak, podobnie jak na tarnowskim rynku były mordowane w ten sposób, że rozbijano ich główki o pnie okolicznych drzew. Wiele spośród dzieci natomiast było grzebanych żywcem, przysypywanych żywcem przez zbrodniarzy. Wielu spośród odwiedzających przynosi kamyki, ale na przykład ja widziałem zabawki. Zabawki najrozmaitsze, od jakichś pluszowych zabawek aż po y, plastikowe żołnierzyki. Zabawki, fotografie, ale ta mogiła wymaga co jakiś czas takiego sprzątania, bo um, po pewnym okresie czasu niesprzątania ta ilość zabawek jest oszałamiająca wręcz.
Co jeszcze należy wspomnieć? W tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku, a więc po zakończeniu wojny, wyznaczono właśnie te miejsca, gdzie, gdzie najprawdopodobniej zamordowano i pochowano Żydów i tutaj zostały te miejsca ogrodzone, zaznaczone, zostały odpowiednie postumenty tutaj postawione z napisami w języku polskim i w języku hebrajskim. Natomiast kilka lat temu byłem tutaj razem z panem Aleksym Szwarcem z Komisji Rabinicznej i miał ze sobą georadar i różdżkę hiszpańską. No georadar wiemy, co to jest, natomiast różdżka hiszpańska to jest takie urządzenie już z dziedziny niemalże, no, wymaga pewnych umiejętności, pewnych właściwości. Można skutecznie, osoba, która ma pewne umiejętności, może skutecznie poszukiwać pewnych, wyznaczać pewne, pewne, oznaczać pewne zmiany w gruncie. Oczywiście pogrzebanie w gruncie wielu, tak wielu, wielu osób, jak to miało miejsce w tych miejscach, no przecież łącznie tutaj zginęło ponad osiem tysięcy ludzi. No więc to wywołuje tak duże zmiany w strukturze ziemi, że jest to dla różdżkarza jak najbardziej czytelne. I właśnie z Aleksym Szwarcem pospacerowaliśmy sobie po tym terenie. W niektórych miejscach nie było y, zmian, które wskazywałyby na to, że leżą tam, że ktokolwiek tam leży, został ktoś zamordowany. Natomiast Aleks stwierdził, że tu na tym terenie, gdzie się znajdujemy, jest jeszcze przynajmniej siedem zbiorowych, równie licznych mogił pomordowanych ludzi. A więc to, co tu jest, co wskazuje ogrom tej zbrodni, to nie wszystko. Tak naprawdę był, jest jeszcze więcej mogił, ale kultura żydowska i tradycja, religia nie pozwala na to. Po prostu tutaj już tak naprawdę nie należy kopać, szukać, grzebać. Tak już pewnie zostanie na wieki i dobrze.
A czy mieszkańcy Tarnowa pamiętają o tym miejscu? Czy wie pan, co wydarzyło się w lesie Buczyna w Zbylitowskiej Górze?
No wiem, wiem, no w czasie wojny egzekucje w Buczynie były Żydów.
Nie, nie mam pojęcia. Nie.
Górze?
Nie wiem.
Nie słyszała pani?
Nie.
Odwiedzane są y, miejsce przez wycieczki z Izraela. Także no, należy pamiętać o takich miejscach, no bo to była tragedia tych ludzi.
O kolejnych wydarzeniach z przeszłości, ciekawostkach i informacjach związanych z naszym regionem dowiecie się z kolejnych odcinków programu Czy wiesz, że? Do zobaczenia!